Hugh Lofting, doktor Dolittle i jego zwierzęta. Tłumaczenie i opracowanie wersji audio Jacek Pietruski. Czyta dziadek Jacek ze specjalną dedykacją dla swojego ukochanego wnuka Kajetana. Odcinek pierwszy. Rozdział pierwszy. Miasteczko Puddleby. Działo się to bardzo, ale to bardzo dawno temu. Tak dawno, że nawet najstarsi dziadkowie już tego nie pamiętają. W miasteczku Puddleby, malowniczo położonym nad rzeką Marsz, mieszkał doktor. Doktor nazywał się Dolittle. John Dolittle, doktor nauk medycznych. Och, na pewno wiecie, iż to oznacza, że John Dolittle nie był byle kim. Znał się on na swojej pracy jak mało który doktor i wszyscy mieszkańcy miasteczka, i starzy, i młodzi, i kobiety, i mężczyźni, znali go doskonale i bardzo szanowali. Kiedy doktor Dolittle przechodził ulicą w swoim nieodłącznym, lekko wytartym cylindrze, każdy już z daleka go pozdrawiał, a wokół było słychać pełne uznania szepty. Patrzcie, patrzcie, to idzie nasz doktor! O, najmądrzejszy człowiek w mieście! Dzieciaki i psy biegły za nim całą grupą, tworząc radosny, kolorowy korowód. Dzieci się śmiały, psy szczekały i nawet kruki krakały gdzieś na wieży kościelnej, kiwając swoimi czarnymi głowami. Doktor mieszkał na przedmieściu, w niewielkim domku, ale za to otoczonym wspaniałym i ogromnym ogrodem. W ogrodzie był wielki trawnik, stare wierzby, pod którymi stały kamienne ławki, staw ze złotymi rybkami i oczywiście kwiatowe rabaty i grządki z warzywami. Domem opiekowała się siostra doktora, Sara, zaś ogrodem sam doktor. John Dolittle kochał zwierzęta, więc cała posiadłość na przedmieściu była ich pełna. W stawie mieszkały złote rybki, w spiżarni kilka królików, w starym pianinie białe myszki, w garderobie wiewiórka, a w piwnicy jeż. W małej stajence mieszkała krowa ze swoim cielęciem oraz mocno kulejący koń, ale nie z powodu choroby, lecz ze starości, ponieważ dobiegał dwudziestu pięciu lat, a dla konia to już sędziwy wiek. Jego ulubieńcami byli jednak mieszkańcy domku. John Dolittle nawiązał z nimi niezwykłą więź. Śmiało można powiedzieć, że się z nimi zaprzyjaźnił. Wśród nich był pies Jip, co nie jest dziwne, bo psy przecież często zaprzyjaźniają się z ludźmi, i papuga Polinezja. Ale, ale papugi, jak wiadomo, to jedyne znane zwierzę mówiące ludzkim językiem, więc można z nią porozmawiać. Ale już prosie, geb geb, kaczka dab dab czy sowa tutu zadziwiały wszystkich gości małego domku.
Siostra doktora wiecznie się na nie żaliła, uważając, że robią w domu straszny bałagan, co przeszkadza nie tylko jej, ale przede wszystkim pacjentom. W końcu zdarzył się dzień, w którym miarka się przebrała. Do gabinetu doktora przyszła pewna starsza pani, stała pacjentka, Helen Dodge, lecząca u doktora reumatyzm. Doktor jak zwykle ją poprosił, by usiadła w fotelu, kiedy nagle cały dom postawił na nogi jej przeraźliwy krzyk. Bo owszem, na fotelu usiadła, ale spał tam jeż, na którego się nadziała. O, jeżowi szczęśliwie nic się nie stało. Niestety wieść rozeszła się po miasteczku i jeden po drugim pacjenci zaczęli szukać porad u lekarzy w okolicznych miejscowościach. Pewnego dnia Sara Dolittle zjawiła się u doktora w nie najlepszym humorze i powiedziała: Och, John, jeśli chcesz, aby pacjenci pojawiali się regularnie w twoim gabinecie, musisz pozbyć się tych wszystkich potworów. Co to za lekarski gabinet, po którym wiecznie biegają kaczki i świnie, nie mówiąc już o jeżu. Dzisiaj kolejny pacjent odwołał swoje wizyty. Tę z dzisiaj i wszystkie kolejne. Sir Jenkins i nasz pastor rozgłaszają, że nawet śmierć byłaby dla nich lepsza niż pojawienie się w twoim gabinecie. <laughs> Niechybnie stracimy w ten sposób wszystkich pacjentów. A już dziś jesteśmy prawie biedakami. No, pff, chyba trochę dramatyzujesz, Saro. A poza tym ja po prostu uważam, że niektóre zwierzęta godne są przyjaźni bardziej niż niejeden człowiek. Jesteś godny pożałowania, skomentowała Sara i wyszła z domu, by uspokoić się na spacerze. Czas biegł nieubłaganie. Pacjentów ubywało i ubywało, ale doktor niczego nie zmienił w swoim postępowaniu, a wręcz zwierząt w jego posiadłości z dnia na dzień przybywało. Ostatecznie został mu tylko jeden pacjent. Był to akwizytor karmy dla kotów, który jako nieliczny zwierzętami się nie przejmował. Tyle tylko, że pan akwizytor rzadko chorował, najwyżej raz w roku, a i wtedy płacił doktorowi ledwie sześć pensów za jedną buteleczkę lekarstwa. Co prawda historia ta miała miejsce bardzo, bardzo dawno temu, ale i wtedy sześć pensów to nie była duża kwota i nie wystarczałaby przez rok utrzymać siebie i całą czeredę zwierzaków. Nie wiadomo, jakby to wszystko się skończyło, gdyby nie skarbonka, którą doktor zwykł trzymać na najwyższej półce swojej biblioteczki. A w tej skarbonce miał zawsze odłożone trochę pieniędzy na tak zwaną czarną godzinę.
Niestety, zwierząt w domu doktora przybywało, a skromnych oszczędności ubywało. Gdy na dnie skarbonki zabrzęczały ostatnie pensy, doktor przeprowadził białe myszki do szuflady biurka, a pianino sprzedał. Gdy i te pieniądze zostały wydane, sprzedał swój wyjściowy, elegancki garnitur, ale nadszedł taki czas, że już nie miał co sprzedawać. Stracił uznanie, a kiedy szedł ulicą, przechodnie szeptali do siebie: patrzcie, to idzie ten biedak. O, kiedyś był znanym w naszej okolicy doktorem nauk medycznych, ale dziś... E, dziś jest bez grosza przy duszy, a w surducie, widzicie, cera na cerze. Mimo to dzieci biegły za nim przez miasto jak dawniej, kiedy jeszcze był zamożny, a zwierzęta uwielbiały go. Może nawet jeszcze bardziej. Rozdział drugi. Mowa zwierząt. Niespodziewanie pewnego wiosennego popołudnia, kiedy na dworze siąpił wiosenny deszczyk, pojawił się w gabinecie doktora akwizytor karmy dla kotów. Zwykle przychodził w okolicach Bożego Narodzenia z bólem gardła, ale tym razem rozbolał go brzuch, więc nie chciał czekać aż do Bożego Narodzenia i wolał poprosić doktora o pomoc wcześniej. Po badaniu i zapisaniu lekarstwa siedzieli jeszcze przy herbacie w salonie, kiedy nagle akwizytor karmy dla kotów wpadł na niezwykły pomysł. A gdyby tak, doktorze, zrezygnował pan z leczenia ludzi i został weterynarzem, <laughs> no, zwyczajnie zacząłby pan leczyć zwierzęta. W czasie tej rozmowy Polinezja siedziała sobie na parapecie otwartego okna, nucąc marynarskie pieśni i oddawała się swojemu ulubionemu zajęciu, a mianowicie słuchaniu kropli deszczu spadających na młode liście drzew owocowych i wyobrażaniu sobie, że jest w swojej afrykańskiej dżungli w czasie pory deszczowej. Kiedy jednak usłyszała: niech pan zostanie weterynarzem, zamarła i zaczęła podsłuchiwać, choć to nie jest grzeczne. Tymczasem akwizytor karmy dla kotów przekonywał: no pan, panie doktorze, wie o zwierzętach więcej niż ktokolwiek, kogo znam. <laughs> Jak pan wie, z racji mojego zawodu znam wielu weterynarzy, właściwie wszystkich w zachodniej Anglii. No, choćby ta książka, którą pan napisał o kotach. No, <laughs> absolutnie wspaniała, no wspaniała! Przeczytał ją pan? Ze zdziwieniem zapytał doktor.
Nie, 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 no przecież pan wie, że, że, że nie umiem czytać. Moja żona, Teodozja, o, jest wielce uczoną niewiastą i to ona czytała mi tę książkę wieczorami. Och, ja wiem dużo o kotach, dużo. I gdybym umiał czytać i pisać, pewnie sam bym napisał jakąś książkę, ale ta, ta jest fantastyczna. No pan pisał ją tak, jakby sam pan był kotem. <laughs> No po prostu niesamowite. <laughs> I jakby czytał pan w kocich myślach. No z taką wiedzą to może pan zarobić fortunę, fortunę na leczeniu kotów i psów. Ja, panie doktorze, mam rozległe kontakty. Ja mógłbym panu podsyłać tu wszystkie stare babcie z ich chorymi pociechami. No proszę mi wierzyć, <laughs> że te zapieszczane i przekarmiane stworzenia chorują na potęgę. <laughs> A gdyby nawet nie chorowały dość często, to wie pan, ja mogę im trochę pomóc i dorzucę do karmy co nieco, by chorowały częściej. Ależ broń Boże, no niech pan tego nie robi. Nie wolno ich narażać na dodatkowe cierpienie. Krzyknął niespodziewanie doktor, choć zwykle nie podnosił głosu na nikogo. To, to, to znaczy nie, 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 oczy, o, o, oczywiście, że, że, że nie chcę powiedzieć, że będę je specjalnie rozchorowywał, nie, nie. Co najwyżej tylko tak trochę, ale nie, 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 faktycznie, no to, to nie, nie powinno się dręczyć zwierząt, no skąd, skąd, skąd. Chodzi mi tylko o to, że one i tak często chorują, no a tu nie ma dobrych weterynarzy. Zresztą nie chodzi tylko o koty i psy, ale na przykład ci wszyscy farmerzy. No przecież oni mają krowy, konie, owce i świnie i one wszystkie chorują. <laughs> A to koń okuleje, a to jagnię nażre się jakiegoś paskudztwa. No, no, no wie pan, no. Mówię panu doktorze, pan powinien być weterynarzem. Akwizytor karmy dla kotów dopił herbatę i wyszedł. A wówczas na stół zleciała z parapetu okna papuga Polinezja. Ten człowiek ma świętą rację, mówiąc, że powinien pan zostać weterynarzem. <laughs> Ludzie są niewdzięczni i brakuje im piątej klepki, jeśli nie zauważyli, że mają w mieście najlepszego lekarza pod słońcem. Zwierzęta potrafią docenić pana wiedzę. Kiedy tylko wszędzie dowiedzą się, że leczy pan zwierzęta, nie opędzi się pan od pacjentów. Polinezjo, przecież wiesz, że tylko w naszej okolicy jest kilku weterynarzy, powiedział doktor i przeniósł na parapet kilka doniczek z kwiatami, by złapały nieco deszczu. No tak, tak, tak. <laughs> Jest ich wielu, ale czy któryś z nich jest coś wart? Zadała pytanie Polinezja. Nie przesadzaj, oburzył się doktor. No dobrze, ale gdyby tak dowiedział się pan o tym, że zwierzęta mówią.
Wiem, że ty mówisz. I że mówią też inne papugi. Nie, nie, nie. <laughs> Papugi potrafią mówić w dwóch językach, ludzkim i ptasim. Odrzekła, a powiedziała to tak, jakby to była największa tajemnica wszechświata. Ale doktor tylko wzruszył ramionami. Dobrze. Mówię na przykład, Poli chce krakersa. I pan to doskonale rozumie. Ale gdy powiem kaka, oj, e, p, p, to czy rozumie pan cokolwiek? <laughs> Mój Boże, zdziwił się doktor. To coś znaczy? O, oczywiście. To znaczy, czy owsianka jest jeszcze gorąca. Tyle tylko, że to jest w ptasim języku. No, nabierasz mnie, Polinezjo. No nie pamiętam, byś kiedykolwiek mówiła w ten sposób. A po co miałabym to robić, kiedy i tak nic by pan nie zrozumiał? Odrzekła spokojnie, przechadzając się po stole, strzepnąwszy przy okazji kilka okruszków nadgryzionego krakersa. No to powiedz coś jeszcze. Bardzo proszę. Doktor był podekscytowany. Szybko sięgnął do szuflady biurka, wyciągnął z niej spory notes i ołówek, napisał dużymi literami ptasi język, podkreślił i powtórzył. Bardzo proszę. To jest niezwykle interesujące. Może zacznijmy od ptasiego abecadła. Albo nie, lepiej od prostych słów. Dzień dobry, do widzenia, no i tym podobne. Mów, Polinezjo, mów! I tak doktor pięknego, aczkolwiek deszczowego wiosennego popołudnia zaczął uczyć się języka zwierząt, a w konsekwencji tej decyzji uznał, że faktycznie powinien zostać lekarzem zwierząt. Jeszcze przed podwieczorkiem do salonu wpadł dziko pies Jeep, drapiąc się za uchem. O proszę, zaskrzeczała papuga. Widział pan, co zrobił Jeep? On do pana mówił. No co ty? Tylko podrapał się za uchem. Ależ skąd? On panu powiedział, że właśnie przestało padać. A, a, a teraz pan widzi? Właśnie rusza jedną stroną nosa. I to coś oznacza? To była informacja, że muchy już są na podwórku, a my jeszcze siedzimy w domu. Podsumowała Polinezja, poderwała się i wyleciała na podwórko przez okno. Doktor podążył za nią tylko, że drzwiami, przez werandę. Tak, tak, doktorze, kontynuowała Polinezja. Zwierzęta nie zawsze mówią głosem, ale często całym ciałem, nogami, uszami i ogonem. Do wieczora doktor słuchał i notował w swoim notesie. W niedługim czasie, bo trzeba wam wiedzieć, że doktor był człowiekiem bardzo zdolnym i potrafił uczyć się jak niewielu innych. Za pomocą Polinezji opanował język zwierząt tak dobrze, że mógł z nimi rozmawiać sam, bez pomocy papugi. Kiedy już rozumiał wszystko, co do niego mówią, całkowicie zrezygnował z leczenia ludzi i zajął się wyłącznie zwierzętami.
Akwizytor karmy dla kotów, tak jak obiecał, rozgłosił tę wiadomość po całej okolicy i starsze panie ze swoimi kotami, pieskami, które zjadły za dużo ciastek, ustawiały się w długą kolejkę do gabinetu doktora. Równie częstymi gośćmi byli okoliczni farmerzy, a niektórzy przyjeżdżali nawet z sąsiedniego hrabstwa, przywożąc schorowane owce, barany, krowę i konie. Co do koni, to zdarzył się doktorowi jeden koński pacjent, który był wielce rad, że spotkał lekarza znającego koński język. Doktorze, jakie to szczęście, że na pana trafiłem. Otóż w żaden sposób nie mogę wytłumaczyć weterynarzowi z Big Hill, wie pan, temu tam, za górką. On leczy mnie od kilku tygodni na kolkę. A ja jedynie potrzebuję okularów. Ślepnę, panie doktorze, szczególnie na prawe oko. A ten głupek, no ten tam, za górką, nigdy mi wzroku nie badał. Może masz objawy kolki? Przecież weterynarz cię nie rozumie. No niby mam, a, a, ale niewielkie. Oglądam się na boki, ale nie dowidzam, więc rozglądam się bardziej niż zwykle. Macham często ogonem, ale to dlatego, że mogę nim namacać więcej niż zobaczę. Mam oczywiście przyspieszone to no, tętno i oddech, bo jestem zaniepokojony. Ale pan doktorze też by był, gdyby pan nie widział. No, racja, racja, przyznał doktor. Sam pan widzi. A ten głu... Przepraszam, ten weterynarz z Zagórki wciska we mnie wielkie jak żołędzie pigułki. No ja mu tłumaczę, ale on kompletnie nie rozumie końskiego. Nie ma chyba żadnych powodów, by koń nie używał okularów, jak człowiek. Ależ oczywiście, oczywiście, że nie ma. Choć do tej pory chyba nie spotkałem żadnego konia w okularach, zastanowił się doktor. Ale zbadam cię i na pewno coś wymyślę. No chciałbym mieć zielone okulary, rozmarzył się koń. Takie jak pana, żeby też chroniły moje oczy przed słońcem. Wie pan, mam już swoje lata, ale jeszcze pracuję. Miło będzie coś widzieć, kiedy będę ciągnął pług po naszym pięćdziesięcioakrowym polu. No pewnie, pewnie, że będzie miło, potwierdził doktor. Załatwię ci zielone okulary.
<laughs> Wie pan co? Pan jest dobrym doktorem, doktorze. Ale niektórzy uważają, że doskonale wiedzą, co nam jest, tylko dlatego, że nie rozumieją, co mówimy. A prawda jest taka, że dobry weterynarz musi być o wiele mądrzejszy od lekarza ludzi. O, mój farmer na przykład ma syna, któremu się wydaje, że o koniach wie już wszystko. Ale mózgu to on ma tyle, co ta wstrętna stonka ziemniaczana. Ostatnio, nie wiedzieć czemu, chciał mi na moją chorobę zapodać plaster gorczycowy. I przyłożył ci go na oczy? Spytał zdziwiony doktor. No skąd? Nigdzie go nie przyłożył, jedynie próbował. <laughs> Ale zafundowałem mu tęgiego kopniaka, aż wpadł do stawu. No nie wiem, nie wiem, czy tak wypada, ale skoro chciał ci to przyłożyć zupełnie niepotrzebnie, ja, panie doktorze, z natury jestem niespotykanie spokojnym koniem. Mam w sobie mnóstwo cierpliwości dla ludzi, ale taki weterynarz, co mnie karmi nie tym, co trzeba, czy jakiś domorosły znawca zwierząt, pragnący przykładać mi gorące plastry nie wiadomo gdzie. No, trochę mnie jednak denerwują. Ale nic mu się chyba nie stało, temu chłopcu, zaniepokoił się doktor. Absolutnie. Dostał kopa w odpowiednie miejsce. <laughs> Leczy go teraz weterynarz. O, na pewno się dogadają. Muszę już iść, doktorze. A kiedy będą okulary? Możesz po nie przyjść za tydzień. <laughs> Jestem pewien, że będziesz widział prawie jak w młodości. John Dolittle faktycznie przygotował dla konia przepiękne zielone okulary i koń przestał być ślepy na prawe oko. A i na lewe widział teraz doskonale. Niedługo po tym w miasteczku Puddleby widok zwierzęcia w okularach przestał być rzadkością. Ha, nie tylko konie, ale wszystkie inne zwierzaki chętnie odwiedzały gabinet doktora, opowiadały mu o swoich dolegliwościach i w ten sposób leczenie ich stało się o wiele łatwiejsze.
Wieść, że w domku na przedmieściu mieszka doktor, który rozumie zwierzęta i jest prawdziwym lekarzem, rozeszła się lotem błyskawicy. Wkrótce już nie tylko psy, koty czy konie przyprowadzane przez swoich właścicieli, ale też i tak zwane dzikie stworzenia, jak myszy, szczury, borsuki <laughs> czy nietoperze, kiedy tylko poczuły się źle, natychmiast odwiedzały doktora. Wielki ogród przy jego małym domku był prawie zawsze zajęty przez liczną czeredę zwierzaków czekających grzecznie w kolejce na wizytę do niego. W końcu doktor został zmuszony do kierowania ruchem. Nad każdymi drzwiami wywiesił tabliczki. Tu konie, tam krowy, a tam znowu owce. Myszy na przykład miały swój tunel wprost do piwnicy. Każdego dnia coraz więcej zwierząt dowiadywało się o istnieniu doktora. Ptaki, które miały zwyczaj na zimę odlatywać, opowiadały tę historię zwierzętom w ciepłych krajach i w niedługim czasie sława doktora na świecie była większa niż w samej Anglii. Doktor Dolittle był teraz szczęśliwym człowiekiem. Nawet w taki dzień, kiedy musiał nieco czasu poświęcić księgowości. Dzień był ciepły, a miły wiatr delikatnie poruszał liśćmi na drzewach. Papuga Polinezja swoim zwyczajem siedziała na parapecie okna i wsłuchiwała się w muzykę wiatru, nucąc swoje marynarskie pieśni, kiedy nagle, ni w pięć, ni w dziewięć, powiedziała na głos: Ludzie działają mi na nerwy. Słucham? Co powiedziałaś, Polinezjo? Zapytał zamyślony nad liczbami doktor. Doszłam do wniosku, że ludzie działają mi na nerwy. Niby są tacy mądrzy, rozwijają się od tysięcy lat, a jedyne, co zrozumieli z mowy zwierząt, to machanie psiego ogona, kiedy pies jest zadowolony. <laughs> Komedia! Na świecie pan jest jedynym człowiekiem, który nas rozumie i z nami rozmawia. A jakie głupie miny robią, mówiąc o głupich zwierzętach. Głupich! <laughs> Komedia! Miałam kiedyś przyjaciółkę, Arę, żółtoskrzydłą. Znała wiele języków, a dzień dobry to potrafiła powiedzieć w kilkudziesięciu, czasem nawet nie otwierając dzioba. <laughs> Kiedy kupił ją pewien profesor greki, musiała od niego uciec, bo nie mogła słuchać, jak kaleczy grecki. Tak, ludzie, szepnął filozoficznie doktor. Sądzę, że kiedy człowiek nauczy się latać jak zwykły wróbel, uznamy to za wielkie osiągnięcie i bez końca będziemy się tym chwalić. <laughs> Jesteś, Polinezjo, bardzo mądrym ptakiem. Ile ty właściwie masz lat? Pewnie dużo, bo z tego co wiem, papugi, jak słonie, żyją bardzo długo.
O, nie jestem pewna, czy wiem dokładnie, odparła niestrapiona tym faktem Polinezja. Może to być sto osiemdziesiąt trzy albo sto osiemdziesiąt dwa. Nie wiem. Wydaje mi się jednak, że kiedy przybyłam tu z Afryki, to król Karol drugi wciąż jeszcze ukrywał się w swoim dębie, bo go tam spotkałam. Ależ Polinezjo, to niemożliwe. Król Karol drugi ukrywał się w dębie w tysiąc sześćset pięćdziesiątym drugim roku, więc to wydarzenie miało miejsce bardzo, bardzo dawno temu. Ha, a czyż nasza historia nie dzieje się bardzo, ale to bardzo dawno temu?